Odniosę się troszeczkę do tego, co się wydarzyło pod kątem mentalnym i piłkarskim. Uważam, że pod kątem mentalnym, i to jest moja odpowiedzialność, nie byliśmy optymalnie nastawieni do pierwszej połowy. Mimo że wydawało się, że na początku jesteśmy w stanie kontrolę przejąć, to później niekiedy w bardzo prostych sytuacjach, czy to po odbiorze piłki, czy będąc w obrębie pola karnego, nie potrafiliśmy oddać celnego strzału lub dośrodkować w pole karne, gdzie ku temu były sytuacje. Dużo konkretniejsza była Wisła Puławy, spodziewaliśmy się tego, bardzo dużo dośrodkowań z półprzestrzeni, które zamieniały się później na rzuty rożne, a w konsekwencji również z dośrodkowania straciliśmy bramkę, gdzie nie zachowaliśmy się odpowiednio zgodnie z naszymi zasadami, jeżeli chodzi o obronę pola karnego. Mogę podziękować zespołowi za nastawienie w drugiej połowie, bo dążyliśmy do tego, żeby zdobyć bramkę. Nie mogę tego odmówić chłopakom. Robili bardzo dużo i stworzyli sobie sporo sytuacji, żeby do bramki piłkę skierować. Natomiast nie udało nam się, a druga bramka dla Wisły Puławy jest troszeczkę podsumowaniem tego, z czym mamy problem, mianowicie obracamy się z piłką świetnie przed linią obrony, wyprowadzamy zawodnika do strzału, zawodnik strzału nie oddaje, z tego wydaje się, że zebraliśmy drugą piłkę, popełniamy prosty błąd i w pewnym sensie ciężko nazwać to kontrą, ale z kontry tracimy drugą bramkę, która zamyka to spotkanie. Gratuluję trenerowi, gratuluję Wiśle zwycięstwa. Natomiast mam spore poczucie, szczególnie jeżeli chodzi o drugą połowę, niedosytu, bo uważam, że szkoda, że dopiero w drugiej połowie w większości, ale powinniśmy się pokusić szybciej zdecydowanie o bramkę niż to, kiedy ona w rzeczywistości wpadła.
Dzień dobry wszystkim. Jak zawsze celem nadrzędnym było zwycięstwo i to zostało osiągnięte w mojej ocenie z bardzo dobrym przeciwnikiem, z przeciwnikiem, który zmienił swój sposób funkcjonowania w stosunku do poprzedniego sezonu. Przełamaliśmy dzisiaj taką małą serię zespołu z Olsztyna, może nawet nie małą, tylko bym powiedział dużą, bo chyba w tej lidze, a raczej jestem tego pewien, nikt takiej serii nie miał. Bardzo długa seria spotkań zakończonych przeważnie zwycięstwami, czyli tych meczów bez porażki w meczach wyjazdowych. I to dzisiaj zostało przez nas przełamane i z tego na pewno się cieszymy. Co do drugiej połowy, straciliśmy troszkę kontrolę nad meczem, długo, długo musieliśmy cierpieć, pracować w pressingu niskim, gdzieś w niektórych sytuacjach troszkę szczęście było po naszej stronie, no ale to jest taki element, na który gdzieś nie mamy wpływu, a w piłce jest bardzo ważny. No i dzisiaj był po naszej stronie. Cieszymy się, zamykamy serię spotkań, bo tak się ułożył kalendarz łącznie z tym meczem pucharowym, że aż 5 spotkań graliśmy u siebie. No i od wtorku przygotowujemy się do pierwszego spotkania wyjazdowego w Kaliszu.